W urokliwej wiosce Esmirna mieszkała urocza starsza pani o imieniu Doune Helena, znana wszystkim jako strażniczka dawnych opowieści. Z jej białymi jak śnieg włosami i oczami pełnymi mądrości, była cenioną postacią w społeczności. Wielu młodych szukało jej towarzystwa, by uczyć się o życiu, wiedząc, że posiada ona skarbnicę opowieści i lekcji do przekazania. Pewnego jesiennego popołudnia, kiedy złote liście łagodnie opadały z drzew, grupa młodych ludzi postanowiła odwiedzić Donę Helenę. Zebrali się wokół starego drewnianego stołu na werandzie jej domu, pełni entuzjazmu i ciekawości. Powietrze wypełniał aromat suchych liści i herbaty ziołowej, którą przygotowała Doune Helena. Młodzi byli gotowi słuchać opowieści, które mogłyby rozjaśnić ich umysły i serca. Jeden z młodych, z bijącym sercem i mieszanką ciekawości oraz odwagi, zadał pytanie, które krążyło wśród grupy od pewnego czasu. Chciał dowiedzieć się o intymną i delikatną kwestię. Dlaczego niektórzy mężczyźni okazują tak wiele czułości swoim żonom poprzez seks oralny? Słysząc to pytanie, Doune Helena uśmiechnęła się delikatnie, rozumiejąc pragnienie wiedzy młodych, nawet na temat bardziej dorosłych spraw. Doune Helena zaczęła mówić łagodnym i uspokajającym głosem, jakby delikatnie głaskała każde słowo przed wygo na wiatr. Opowiedziała o bardzo dawnej tradycji, sięgającej pierwszych mieszkańców wioski. W tamtych czasach mężczyźni, którzy wykonywali ten gest czułości, byli uważani za najodważniejszych i najmądrzejszych, ponieważ okazywali głęboki szacunek i miłość swoim żonom. Był to znak troski i oddania, coś, co wzmacniało więzi jedności i zaufania między małżonkami. Tradycja głosiła, że ci mężczyźni nie tylko oddawali hołd swoim żonom, ale również byli czczeni przez całą społeczność. Byli żywymi przykładami tego, że prawdziwa miłość obejmowała nie tylko namiętność, ale także szacunek i oddanie. W tamtych czasach mężczyzna, który poświęcał się, aby zadowolić swoją żonę, był uważany za cichego bohatera, kogoś, kto rozumiał istotę miłości i ludzkiej więzi. Młodzi słuchali uważnie, chłonąc każde słowo jako cenną lekcję. Doune Helena nie tylko odpowiedziała na ich pytanie, ale również poprowadziła ich do głębszego zrozumienia miłości, szacunku i odwagi.
Dowiedzieli się, że prawdziwa intymność wykracza poza akty fizyczne. Jest to wyraz prawdziwej miłości i troski o drugą osobę. Gdy popołudnie zaczęło przemieniać się w wieczór, młodzi pożegnali się z Doną Heleną, niosąc ze sobą nie tylko odpowiedzi, ale także nową perspektywę na życie i miłość. Wiedzieli, że jej słowa będą wyryte w ich umysłach i sercach, pomagając im wzrastać i lepiej rozumieć złożoności ludzkich relacji. W ten sposób, w małej wiosce Esmirna, pod opiekuńczym przewodnictwem Dany Heleny, kolejne pokolenie nauczyło się o starożytnej mądrości, która nadal oświetla drogi życia. Dona Helena, kobieta o eleganckiej postawie i łagodnym głosie, podzieliła się szczególną historią z młodymi mieszkańcami Esmirny. Opowiadała o głębokim geście czułości, formie, w której mężczyźni okazywali miłość i szacunek swoim żonom. Według Dany Heleny, ten gest był hołdem dla kobiecej energii, celebracją stworzenia i płodności. Mężczyźni, którzy go praktykowali, byli postrzegani jako prawdziwi strażnicy życia, utrzymujący pokój i miłość w małżeństwie. Podczas gdy słońce zachodziło nad malowniczą wioską Esmirna, barwiąc niebo odcieniami pomarańczu i różu, młodzi rozmyślali nad słowami Dany Heleny. Ich ciekawość rosła i pragnęli dowiedzieć się więcej o tej starożytnej formie okazywania miłości. Postanowili więc poszukać więcej mądrości u starszych mieszkańców wioski. Pierwszym przystankiem było dom szanowanego starca Lorenzo, mężczyzny o siwych włosach i serdecznym uśmiechu. Wchodząc do przytulnego salonu ogrzanego trzaskającym kominkiem, młodzi zostali przyjęci z gościnnością. Lorenzo zaprosił ich, by usiedli wokół kominka, gdzie ciepło i delikatne światło tworzyły intymną i komfortową atmosferę. Lorenzo, z błyskiem w oczach, który zdradzał jego liczne życiowe doświadczenia, zaczął dzielić się swoimi opowieściami. Wyjaśnił, że specjalny gest czułości nie był tylko aktem fizycznym, ale głębokim emocjonalnym i intymnym połączeniem między mężem a żoną. Przypomniał sobie, jak w swojej młodości, po długim i trudnym dniu pracy na polach lub przy połowach, mężczyźni wracali do swoich domów z prawdziwym pragnieniem okazania miłości i wdzięczności swoim żonom. Lorenzo opisał, jak te chwile były wypełnione pełnym szacunku milczeniem, gdzie gesty mówiły więcej niż słowa. Akt czułości był wyrazem uznania dla kluczowej roli, jaką pełniły żony w rodzinie i społeczności.
Lorenzo opowiedział o nocach, kiedy on i jego żona, Claire, siedzieli razem przy ogniu, dzieląc się opowieściami i śmiechem. Wśród tych rozmów okazywał swoją miłość i szacunek w sposób, który wykraczał poza słowa. Dla niego te chwile intymności i połączenia były fundamentalne dla wzmacniania więzi małżeńskich i utrzymania silnej i szczęśliwej jedności. Starzec wspomniał również, że ta tradycja okazywania miłości i szacunku w tak intymny i troskliwy sposób była przekazywana z pokolenia na pokolenie. Wyjaśnił, że w wiosce Esmirna wartość relacji małżeńskiej była nauczana od najmłodszych lat, a młodzi ludzie uczyli się, jak ważne jest honorowanie i dbanie o swoich partnerów. Młodzi słuchali uważnie, chłonąc każdy detal opowieści Lorenzo. Zrozumieli, że prawdziwa miłość obejmuje głęboki szacunek i szczere pragnienie uszczęśliwiania drugiej osoby. Dowiedzieli się, że intymność nie ogranicza się do fizycznego kontaktu, ale obejmuje emocjonalne połączenie i wzajemną troskę. Gdy noc się zbliżała, a gwiazdy zaczęły błyszczeć na niebie Esmirny, młodzi pożegnali się z Lorenzo, niosąc ze sobą nową wiedzę na temat miłości i intymności. Wiedzieli, że lekcje zdobyte tej nocy będą kształtować ich własne relacje w przyszłości, pomagając im pielęgnować głębokie i znaczące związki. W ten sposób, pod mądrym przewodnictwem Dani Heleny i Lorenzo, młodzi z Esmirny odkryli, że prawdziwa miłość jest delikatnym tańcem czułości, szacunku i oddania, starożytną tradycją, która nadal oświetla ich drogi. Lorenzo wyjaśnił młodym ludziom, że te czułe gesty robią o wiele więcej niż tylko okazywanie miłości. Pomagają budować przestrzeń pełną zaufania i szacunku między dwiema osobami. Siedząc wokół kominka, młodzi ludzie słuchali każdego szczegółu, całkowicie zafascynowani. Zaczęli rozumieć, że ten akt ma znacznie większe znaczenie, niż sobie wyobrażali, coś, co przekraczało pokolenia i różne kultury. Lorenzo, swoim stanowczym i ciepłym głosem, opowiadał historię z dawnych czasów, kiedy wioska Esmirna była jeszcze mniejsza, a życie prostsze. Opowiedział o parze staruszków, Miguelu i Isabeli, którzy byli znani w całej społeczności jako przykład miłości i oddania. Miguel, nawet po długim dniu ciężkiej pracy, zawsze znajdował czas, aby okazywać swoją czułość Isabeli w głęboki i szanujący sposób.
Te gesty, choć małe, były pełne znaczenia i wzmacniały więzi między nimi. Młodzi ludzie byli szczególnie poruszeni, gdy Lorenzo podzielił się osobistą historią. Opowiedział o swoim własnym doświadczeniu z żoną, Klarą. Opisał pewną noc, po trudnym dniu, w którym wszystko wydawało się iść nie tak. Lorenzo wrócił do domu wyczerpany i zniechęcony. Claire, dostrzegając jego stan, przygotowała dla niego ciepłą kąpiel, a później usiedli razem przy kominku. W tym momencie, bez słów, Lorenzo wyraził swoją miłość i wdzięczność w sposób, który wykraczał poza fizyczność. Była to więź dusz, wzajemne i głębokie zrozumienie. Kiedy Lorenzo zakończył swoją opowieść, spojrzał na młodych ludzi, którzy byli zachwyceni tym, czego się nauczyli. Powiedział im, że bycie mądrym to nie tylko wiedza o skomplikowanych rzeczach świata, ale także docenianie i szanowanie piękna i bliskości w relacjach międzyludzkich. Podkreślił, że te gesty czułości i szacunku są filarami, które podtrzymują zdrowy i trwały związek. Młodzi ludzie, siedząc wokół kominka, który wciąż trzaskał, poczuli, jak w nich kwitnie nowe zrozumienie. Zrozumieli, że prawdziwa miłość to nie tylko uczucie, ale szereg codziennych działań i wyborów, które pokazują szacunek, czułość i oddanie. Nauczyli się, że te małe demonstracje uczucia są jak złote nici, które tkają mocne i odporne na próby życia relacje. Kiedy opuszczali dom Lorenzo, z gwiaździstą nocą w Esmirnie w tle, młodzi ludzie czuli się wzbogaceni wiedzą, którą zdobyli. Szli cichymi uliczkami wioski, rozmyślając o naukach, które przyswoili. Zrozumieli, że prawdziwa miłość oznacza oferowanie drugiej osobie pełnej czułości i oddania, tworząc środowisko, w którym zaufanie i szacunek mogą kwitnąć. Ta noc nauki, prowadzona przez mądrość Lorenzo, pozostawiła niezatarte ślady w sercach młodych ludzi. Wiedzieli, że od tego momentu ich życie i przyszłe relacje będą kształtowane przez opowieści i nauki, które usłyszeli. I tak, w małej wiosce Esmirna, tradycja miłości i szacunku była przekazywana z pokolenia na pokolenie, oświetlając drogę wszystkim, którzy byli gotowi słuchać i uczyć się. Podczas gdy księżyc świecił na niebie, rzucając swoje srebrzyste światło na brukowane uliczki Esmirny, młodzi ludzie wracali do domów, niosąc ze sobą opowieści i nowe zrozumienie prawdziwej miłości. Szli powoli, rozmawiając cicho o wszystkim, co usłyszeli tej magicznej nocy, ich umysły były pełne refleksji, a serca ogrzane wspólną mądrością.
Z czasem idee, które przyswoili, rozprzestrzeniały się po wiosce jak lekka wiosenna bryza, delikatna i transformująca. Rozmowy zaczęły pojawiać się wszędzie, przy stołach na targu, na placach zacienionych dużymi drzewami i na rodzinnych spotkaniach. Mężczyźni i kobiety, młodzi i starzy, zaczęli otwarcie dyskutować o wartości szacunku i intymności w małżeństwie. Młodsi mężczyźni, uważnie słuchając rad starszych, zaczęli zdawać sobie sprawę, że robienie seksu oralnego nie jest tylko intymnym gestem, ale głęboką formą prawdziwego połączenia z ukochaną osobą. Zrozumieli, że ten akt symbolizuje zobowiązanie do troski, szacunku i bezwarunkowej miłości. Słowa Lorenzo dźwięczały w ich umysłach, wzmacniając przekonanie, że prawdziwa mądrość polega na docenianiu i pielęgnowaniu swoich relacji. Kobiety natomiast czuły się coraz bardziej kochane i szanowane. Widziały te gesty nie tylko jako demonstrację fizycznej miłości, ale jako prawdziwy znak czułości i troski. Czuły się słyszane, doceniane i wartościowane, co jeszcze bardziej wzmacniało więzi w ich małżeństwach. Z czasem akt seksu oralnego przekroczył swoje dawne tradycyjne korzenie i stał się symbolem jedności i harmonii w domach Smyrny. Pary, zainspirowane mądrością przekazywaną przez pokolenia, zaczęły znajdować nowe i kreatywne sposoby na wzmocnienie swoich związków. Odkryły piękno w drobnych gestach miłości i czułości, takich jak pieszczota o zmierzchu, miłe słowo o poranku, czy spojrzenie, które mówiło więcej niż tysiąc słów. W każdym domu płomień miłości i szacunku płonął z większą intensywnością. Historie Lorenzo i Doni Heleny stały się żywymi legendami, przekazywanymi z ust do ust, inspirując wszystkich do poszukiwania relacji opartej na prawdziwej więzi i autentycznej czułości. Rodziny zbierały się, aby dzielić się doświadczeniami i uczyć się od siebie nawzajem, tworząc sieć wzajemnego wsparcia i zbiorowego rozwoju. Wioska Smyrny rozkwitła dzięki nowej fali zrozumienia i uczucia. Małżeństwa stały się silniejsze, rodziny bardziej zjednoczone, a społeczność bardziej spójna. Dzieci dorastały w domach, gdzie miłość i szacunek były codziennie nauczane i demonstrowane, przygotowując je do budowania własnych historii miłosnych, gdy nadejdzie czas. Podczas gdy księżyc nadal świecił na niebie Smyrny, jego łagodne światło oświetlało przemienioną wioskę.
Młodzi, którzy kiedyś siedzieli wokół kominka Lorenzo, teraz byli dorosłymi, dzielącymi się własnymi historiami i mądrością z kolejnym pokoleniem. I tak tradycja miłości i szacunku była przekazywana dalej, oświetlając drogę dla wszystkich, którzy byli gotowi słuchać i uczyć się, utrwalając harmonię i szczęście w życiu tych, którzy nazywali Smyrnę swoim domem. Lorenzo i Dona Helena promienieli, widząc, jak ich słowa przekształciły społeczność. Z satysfakcją obserwowali, jak każda mała zasiana mądrość rosła i kwitła, przynosząc nowe kolory i zapachy miłości i szacunku dla Smyrny. Wiedzieli, że prawdziwa miłość nie objawia się tylko w wielkich gestach, ale także w codziennych małych aktach czułości i troski. Wioska była zanurzona w aurze harmonii. Poranki zaczynały się od uśmiechów wymienianych między sąsiadami, a wieczory wypełnione były łagodną melodią dziecięcego śmiechu i przytulnym szeptem rozmów wokół kominków. Z przewodnictwem Doni Heleny i wsparciem starszych, Smyrnę ugruntowała się jako azyl, gdzie miłość i zrozumienie były pielęgnowane z czułością i oddaniem. Seks oralny stał się potężnym symbolem w społeczności, reprezentując głębię prawdziwej miłości. Ten intymny gest, który niegdyś był sekretem szeptanym, teraz był otwarcie celebrowany jako wyraz szacunku i głębokiej więzi. Pary, które włączyły tę praktykę do swojego codziennego życia, odkryły nowe sposoby na ponowne połączenie, na nowo odkrywając piękno związku opartego na równości i wzajemnej trosce. Przemiana Smyrny była widoczna w każdym zakątku. Festyny na centralnym placu były teraz bardziej radosne, z tańcami trwającymi do późna w nocy, a rynki tętniły pozytywną energią ludzi, którzy się szanowali i troszczyli o siebie nawzajem. Historie Lorenzo i Doni Heleny były dzielone nie tylko jako opowieści mądrości, ale jako żywe przykłady tego, jak miłość może zmieniać życie. Dla młodych mieszkańców Smyrny te historie stały się przewodnikami na ich własne ścieżki miłości i związków. Nauczyli się, że prawdziwa miłość to akt dawania siebie innym z hojnością i czułością, lekcja, którą będą nosić ze sobą na zawsze. Jeśli spodobała Ci się ta historia i poczułeś się poruszony mądrością Lorenzo i Doni Heleny, nie zapomnij polubić i zasubskrybować kanał, aby usłyszeć więcej takich historii. Podziel się w komentarzach swoją opinią i własnymi doświadczeniami na ten temat. Kontynuujmy tę rozmowę, bo prawdziwa miłość tkwi w każdym szczególe, w każdym geście czułości i w każdym miłym słowie. Do następnej historii i niech miłość zawsze będzie z nami, oświetlając nasze ścieżki i ogrzewając nasze serca.